Hej, hej, witam Was serdecznie we vlogu do kawy i jestem tu z Gumisiem. Cześć Gumiś, przywitaj się pięknie.
Witam.
Jedziemy do sklepu, bo doszły mnie słuchy, że w Sport Direct są e, turkusowe dodatki do domu, także pędzę zobaczyć, e, co, e, co tam jest faktycznie, mm, bo od jakiegoś czasu szukam takich turkusowych dodatków e, i jak sobie wym-, znaczy wymyśl-, nie wymyśliłam sobie koloru, tylko jak sobie wymyśliłam, że ja chcę mieć dodatki w tym kolorze, to nagle e, jakby wszystkie turkusy ze sklepów znikły i ja nic turkusowego nie widziałam. E, gdzieś tam w inspiracjach na e, Pinterestie, no to tam widziałam faktycznie, ale tu w irlandzkich sklepach online patrzyłam, no nic, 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 także mm, ucieszyłam się, jak usłyszałam o tym, że właśnie w Sport Direct jest, a napisała mi o tym e, Wicka z Irlandii, e, z Dublina, Kasia, którą serdecznie pozdrawiam, że u nich właśnie e, się pojawiły i być może u nas w mieście też są. Także biorę Was do sklepu i sprawdzimy, czy te turkusowe dodatki u nas e, w mieście są. Jestem Sport Direct, ale ja tu widzę, że nie tylko turkusowe dodatki, ale również i różowe. Popatrzcie, jakie e, piękna, różowa głowa. Gumi się śmieje z tych głów, ale one mi się podobają. Ta mi się podoba turkus. Bardzo ładna jest. Tylko ona coś tu taka... Już widać, że ludzie macali sobie swoje palce w tej głowie i to porządnie. Ojejku, to jest skarbonka. Gumiś! To jest skarbonka. Popatrz. Ale patrz, jaka ładna, ale ta różowa jaka ładna. Weź mi tą, weź mi tą. Ojejku, teraz, teraz ja nie wiem, którą wybrać. Bo różowa też by nam pasowała do... No co? Do salonu bym chciała.
Gdzie?
I co z turkusu jeszcze tu jest? Dobra, to jeszcze tą, nad tą głową będę myślała. I z turkusu jest jeszcze taki globus. Ładny. Ale globus to tak, wiecie, pasuje bardziej na biurko może. I taka narzuta. dwadzieścia pięć euro, ale gdzie ja tą narzutę dam na narożnik? Bez sensu. Taki jakiś cieńszy kocyk jakby był. Bardzo dużo tutaj sztucznych roślin, które też mi się podobają. O, ile ten globus kosztuje?
Jeszcze tej ceny.
czterdzieści dwa euro, ale jest taki porządny, powiem wam. A tu taki mniejszy, za trzydzieści euro. Zielony, ale ciężkie są te globusy. To nie jest zwykły taki plastik. Zresztą ma tutaj metal, wszystko. Także porządnie wykonany, porządna robota. I nic nie widzę tutaj.
Turkusowy telefon.
Co?
Turkusowy telefon.
Ty, turkusowy telefon. Dziękuję ci. <laughs> Gdzie ja go sobie postawię? <laughs> Ale poczekaj. To jest po prostu telefon. Ty, no ładny jest jako dekor. Ale ja wiem, czy ja chcę mieć taki telefon. Trochę oldschoolowy faktycznie. Ale jeszcze nie ten old, old school, dlatego że old schoolowy miał taką tarczę, po prostu się wykręcało. Tu już jest na takie guziki, czyli nowocześniejszy. A tu są te. Ale to jest z kwiatami razem, ze sztucznymi. Patrz go mieć te pufy, tylko szkoda, że nie ma w takim kolorze jak chcemy.
Mhm.
Są różowe tylko. Ale patrz, na dwadzieścia euro przecenione.
No.
Jakbyśmy kupili y, taką pufę i tą głowę różową, to by pasowało. <laughs> Gumiś się na mnie patrzy, dobra. Nie wiem. Ja nie wiem, czy ja chcę tą głowę. Kurczę, z jednej strony mi się bardzo podoba, bo turkus, no nie? Ale ten róż też jest ładny. Ja teraz jestem... Nie wiem. Skołowana jestem. Tu jeszcze jest jakiś... A, na świeczki to jest. Tak. I to nic. Z dodatków tutaj już więcej nic nie ma. To jest wszystko. No. Ładne dywany. Milusie. Nie wiem, reszta to są pościele. O, może zobaczymy na pościel. Może jakąś kupimy pościel nową. Gumiś wypatrzył. Takie mega jabłko szare. Ładne, podoba mi się. Szkoda, że nie ma turkusowego. Ale ładne, co?
Ale gdzie takie duże byś dała?
A nie wiem. Kurczę, to musiało być gdzieś, gdzie by było widoczne, a nie schowane, prawda?
No, u nas nie ma miejsca tak.
Ale na ten, na tarasie by nie pasowało? Koło Antka?
Mhm.
<laughs> Nie, za szare jest, ale ładne. Podoba mi się. Granatowe poduchy. To dziesięć euro. Nie mam, jeszcze, jeszcze widziałam ten, że są jeszcze musztardowe, no nie? Dobra, idziemy dalej.
Dobra, szukaj tych butów.
Buty.
Tak, i zawędrowaliśmy na stoisko z butami. I powiem Wam, że podobają mi się dwie pary butów marki Head Over Heels i to jest pierwsza w kolorystyce szarej, różowej, takiego nudziakowego różu. I oczywiście biel. A to jest druga para butów. Bardzo mi się obydwie pary butów podobają i powiem Wam, że fajnie wyglądają na nodze. Teraz akurat przymierzam te, takie unicornowe. A zaraz przymierzę te drugie i Wam pokażę. Nie wiem, które brać. Jedne i drugie mi się podobają. No nie wiem, ja sama nie wiem, które brać. Te, które mi się podobają, czy które y, po prostu <laughs> do mojego wieku pasują. <laughs> Bo Gumiś powiedział, że to są dla młodych dziewczyn, a ja mówię, no skoro sięgłam po te buty, to chyba y, jestem gdzieś tam w środku młodą dziewczyną, skoro mi się takie rzeczy podobają. I tak się prezentuje pierwsza para. A tak się prezentuje druga para. Powiem Wam, że y, przód ma bardziej wyprofilowany, ładniejszy przód. No ogólnie dwie pary mi się podobają. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Jedna taka, druga taka. O matko. Nie wiem. Jestem w kropce. Ale chyba wezmę te, co mam na nogach. Bo mi się yy, właśnie podeszwa chyba bardziej podoba. Buty wybrałam, wracamy do domu i muszę tu podziękować Gumisiowi, bo Gumiś mi je fundnął. Także dziękuję Ci, Gumisiu, za te buty. Nie wiem, nie wiem, co Cię naszło, że nagle zechciałeś mi kupić buty, ale Ci dziękuję.
Proszę bardzo.
Może następnym razem też Cię wezmę do sklepu. <laughs> Może też Cię najdzie, że mi coś jeszcze kupisz.
Tak jest.
Ale okej. Pokażę Wam w domu, które wybrałam, ale najchętniej bym wybrała dwie pary. Byłam w Koście po drodze. Kupiłam przepyszną ice latte, ale powiem Wam, że ja jestem jakieś dziwadło, bo nie dam rady pić z tej rurki papierowej. No nie smakuje mi, czuję się, jakbym miała na języku papier, jakbym lizała papier, nie wiem. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale no nie dam rady. Przyjadę do domu, wyciągnę tą rurkę i wypiję tak normalnie. I buty, które wybrałam, to ta wersja mniej czaderska, czyli ta mniej unicornowa. W sumie zastanawiałam się, szukałam również całych butów białych, dlatego że one też są na topie, też mi się podobają, ale jednak przystanęłam przy tej wersji kolorystycznej, taki delikatny róż z delikatną szarością, takie pastelowe, mogę rzec, kolorki. Tutaj z tyłu ma taki kolorowy pasek i logo firmy. Również logo znajduje się na przodzie buta, ale ogólnie buty bardzo fajnie wyprofilowane, leciutkie, bardzo wygodne. Ja myślę, że też również będą wygodne na dłuższą metę dochodzenia. Środek jest taki dość ciekawy, dlatego że wkładka nie jest taka materialna jak zazwyczaj, tylko ona jest taka skórkowa.
Wiecie co? Muszę się wam pożalić, dlatego że śmieją się z mojej głowy. Dominika się śmieje, moja mama się śmieje, Sebastian jeszcze jest u góry, także nie wiem, ale prawdopodobnie też wybuchnie śmiechem. Ja nie wiem, ona, ona mnie się bardzo podoba. Nie wiem, nie wiem, co oni widzą <laughs> w niej śmiesznego. Jako dekor, gdzieś tam w środku w półeczki będzie się fajnie prezentowało, ale no przynajmniej turkusowa, rozumiecie? No i skarbonka, o. Skarbonka i może y, właśnie y, będziemy składać. Gumiś, będziesz się dokładał do głowy? Euro za dzień. <laughs> A ja później...
Głowę daj na taras.
No, mama, mama krzyczy, żebym dała głowę na taras, ale ona jest z aksamitu. Ona się pomo... Nie, ona zawilgnieje.
Będzie padać, to dasz ją do domu.
Ona jest ładna. Ja, jak ja urządzę ten kącik, to wam pokażę, będzie się wam podobało. No. A na razie taki mnie się podoba. No dobrze, może ten nos ma taki spłaszczony. <laughs> Ale ogólnie dla mnie ładna jest. Dajcie znać, czy wam się podoba ta głowa. I musimy się troszeczkę z głową schować. I wiecie co? Powiem wam, że ja nie wiem, dlaczego mówię cały czas na to głowa. Jak to jest po prostu Budda, no. I powiem wam, że nie jestem jakąś miłośniczką Buddy, ani figurek, ani ogólnie Buddy, ale ta dekoracja mi się spodobała. No spodobała mi się, nie wiem dlaczego, tak samo jak Dominika twierdzi, ona też nie wie, dlaczego się z tej, z tego Buddy śmiała, w sensie z tej dekoracji. I też nie wiem, dlaczego mi się spodobał. No czasami tak jest, że do czegoś nie pałacie, nie macie jakiegoś sentymentu, coś wam się nigdy całe życie nie podobało, nagle coś widzicie i, i twierdzicie, że wam się to podoba. No ja mam przynajmniej tak z tą głową, z Buddą. Okej, i tym akcentem żegnam się z wami. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie i do zobaczenia w przyszłym vlogu. Na razie, buziaki, pa pa!